Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Titan Quest Polska. Witam was serdecznie w Dolinie Renu. Jest to lokacja dosyć irytująca przez przeciwników, których dzisiaj spotkamy. Jednak tak czy siak zbliżamy się do Grauberga, czyli kolejnego miasta, kolejnego mega klimatycznego miasta, ponieważ jesteśmy oczywiście w akcie piątym, północ. Jest to jeden z ciekawszych aktów, jeśli chodzi o długość i aktualny moment jest naprawdę ciekawy. Potem ten akt będzie mniej ciekawy, bardziej ciekawy, będzie różnie. Tak czy siak, jeśli chodzi o ten moment, myślę, że teraz jest tak naprawdę jak najbardziej na plus. No i jeśli chodzi o tych irytujących przeciwników, to właśnie Nixie będą irytujące, a przynajmniej one zawsze były irytujące dla moich postaci wcześniej. Dla łucznika, dla maga, były irytujące. Myślę, że teraz może nie będzie aż tak tragicznie. Także bez przedłużania zajmujemy się dzisiaj i myślę, że będzie dobrze. Jakby postać tam naprawdę fajnie poszła do przodu ostatnio, jakby już tak przyjemnie się znacznie gra w tym akcie, myślę. Najgorzej było w HD-sie, myślę. Teraz jest jakoś tak znacznie przyjemniej. Choć zdarzały się zgony, ale to myślę, że nie jest aż tak takim utrapieniem jak było wcześniej, myślę. Ogólnie to jest kościany mag. Zaklinacz kości, znaczy mówiąc, chyba trochę muszę sobie ściszyć, bo nie wiem, czy to jest za głośno. U mnie jest dosyć głośno, ale no, najwyżej ja się trochę przybliżę. Okej. Trochę mogło zaskrzypieć, wybaczcie. Najmocniej, przepraszam. Ale jesteśmy w Dolinie Renu, która lokacja jest irytująca przez te Nixie i te większe Nixie. Ciekawostka, na północy mamy majestatyczne skrzynie, które są czasem pułapkami. I na przykład one mogą dropnąć nam złoto, albo Nixie dropną i nas nawet popieszczą prądem, więc otwieramy takie skrzynie, tylko takie, one są mega podejrzane w tym akcie. Okej, ta jest legitna, ale często takie skrzynie po prostu nas biją
Your inventory is full.
jakimś tam czarem, prawda? Czasem rzuci nam 100 złota, ale nagle nas też kopie tym prądem, więc to jest tym bardziej jeszcze takie no niemiłe, no po prostu jest niemiłe, co ja mam więcej mówić? O, widzicie to? Walnąłem, ale nic nie dostała. Także no i utrapieniem są te Nixie dla łucznika i tak dalej, bo to jest masakra. Ale tutaj myślę, że nam się fajnie będzie je tłuc. No tak, jest dobrze jak na razie. Dolina Renu, no poza tym motywem to lokacja jest taka spoko.
You have no more.
Co to więcej mówić? No fajnie, fajnie. Chociaż samego Renu nie widać na mapie. Glauberg jest tutaj, myślę, tak? Tak, tu jest Glauberg. Nie widać Renu. Mogliby choćby dać go na mapie. A tu mam Polskę piękną, widzicie? Piękną Polskę? Zasłonięto przez Korynt.
Musiałem się pochwalić, że znam geografię. Taki jestem do przodu. Ha! No, ale przed nami jeszcze sporo aktu. I myślę, że będziemy się wybornie bawić.
Greetings and a pleasure doing business with you. Hail, soldier. I see you have come a long way from the south.
Temki magia sprzedajemy.
Are you looking for a proper fight?
To też sprzedamy, to też sprzedamy. Ta tarcza cyklopia.
Or something for a leg?
No, to obrażenia fizyczne, to dużo daje. Oj, to dużo daje. Kafar cały czas, 702. Cały czas itemki są słabe. W porównaniu do tego, co... W porównaniu do tego, czym ja dysponuję. Księga snów. A, to się złoży, myślę, kiedyś tam na spokojnie. Dobra. Przerzucamy sobie.
Need anything taken over the Alps?
Łączymy. O, jeszcze jakieś pierścionki zatropnęły nam. Dobra.
See you again. Welcome back, soldier.
Szybki look. <clears throat> Jeśli naprawdę nabijakami oni panują, to dalej słabo. 99 obrażeń, plus 31 obrażeń fizycznych, szybkość ataku, 8 siły, dalej słabo.
Good luck.
<laughs> Jezu. Straszne. Ja mam potek? A dobra, myślałem, że mam 26 życia. A to jest 260, co jest, myślę, sumką naprawdę fajną. Okej. Lecimy w takim razie po tym akcie. Ogólnie pamiętam, pojawiały się w komentarzach kompletnie odmienne głosy. Na przykład pamiętam, gdy nagrywałem Atlantydę, czy tam wspominałem o Atlantydzie, tam niektórzy mówili, że no to jest beznadziejny akt. To jest takie, okej, mogę się zgodzić. Zacząłem nagrywać ten akt, Północ, prawda, z dodatku Ragnarok. Tu też się pojawiły głosy, że ten akt jest beznadziejny i takie też się zgodzę, bo jak najbardziej może nie całkiem się zgodzę, ale można się przyczepić do czegoś w tym akcie, jak i w poprzednim akcie, chociaż staram się nie być krytykiem. Jakby nie mogę być wobec tej gry i o tym wam mówiłem dosyć często. Przynajmniej ja nie mam takiego pecha do tego, żeby móc narzekać, bo jeśli ktoś faktycznie ma jakieś błędy, wywala, glitchuje coś, no gdzieś takie nieprzyjemne rzeczy kompletnie, no to jasne, że można się przyczepiać i no mieć tutaj, prawda, jakieś żale do twórców. Ja się nie spotkałem z takimi błędami w żadnym akcie z dodatków, więc mogę narzekać na monotonność czy na jakieś tam inne aspekty. A o tym rozmawialiśmy już, myślę, przy tym akcie i przy poprzednim, więc powtarzać nie trzeba. Siemanko, Eisenhelm. Ogólnie fajny NPC, pogadajmy sobie z nim.
Okej.
Personal guard of Woden himself.
Dobra, no to się ma. <laughs> Ja wiedziałem, że to się stanie. A może to jest ten bohater, bo kiedyś pamiętam, szukałem jakiegoś takiego bohatera mega rzadkiego w Dolinie Renu i może to jest właśnie ten gościu. Nie wiem, nie jestem pewny. No, on pamiętam, że miał na jakiś bohater w tym miejscu, na legendarnym miał już bardzo rzadki i dobry drop. Nie wiem, czy to on. Nordycki hełm? Okej, wcześniej były celtyckie, oj, oj, oj. A to nie ja. To jest ewidentnie znak, że o, myślę, że już warto zmienić ten hełm. Jeśli byle co jest lepsze. Jo, byle co jest lepsze. Weźmy go, załóżmy, tak? O, wiecie, o co chodzi. Czemu nie? Wczujmy się w klimat, prawda? Ale myślę, że znajdziemy coś w takim razie w Graubergu znacznie lepszego na naszą postać. Ogólnie jeszcze wykonamy jeden questik poboczny, mały. Oczywiście irytujący jak cholera, bo questy poboczne są bardzo irytujące i teraz wam dam przykład tego, jak te questy mogą być upierdliwe. Widzicie tutaj jakieś zwłoki? No, nagle nas się zaktualizował jakiś quest. O co chodzi, co nie? Halo, halo, gro, co ty robisz nam? Co ty mi robisz z głową? Quest Północny Łącznik. Musimy wrócić do Fedrosa i powiedzieć nam, że gość nie żyje. Dosyć dziwne, ale dostaniemy w nagrodę artefakt, z tego co pamiętam. Wziąłem jakiś szajs. Nordycka płyta. Lepsze już będą nordyckie temki powoli się pojawiać, a nie jedynie celtyckie. 15 siły. O, jeszcze lepsze, byczku. Jak dobrze. Także idziemy już w takie bardziej, coraz bardziej północne klimaty. Powoli, naprawdę zobaczycie, że niedługo tak będzie. Ale spokojnie. Jakieś tam jeszcze jaskinia nad Renem, takie klimaty. Tak czy siak zbliżamy się jednak do tego Glaubergu. Przy tym Renie jest, więc no tak.
Oczywiście nas będą irytować broniami rzucanymi, co zawsze irytuje. Chociaż zaczęło w tym akcie teoretycznie, bo macie, może nie w tym akcie, o widzicie? To jest pułapka. W tym akcie została to na broń rzucona, chociaż jeśli ktoś grał w Ragnaroka od początku, w Titan Questa mając Ragnarok od początku, to każdy przeciwnik miał broń rzucaną. Jeśli ktoś wcześniej nie miał Ragnaroka, skończył Titan Questa, kupił Ragnaroka, no to dopiero tutaj zaczęli go, tego nowego gracza <clears throat> w dodatku prześladować bronią rzucaną. A tak to broń rzucana jest już u nas od samego początku, bo ja zacząłem tą serię, wiadomo, ze wszystkimi dodatkami. Okej, więcej Dolin Renu, bo spoko. Jakby okej. Choć może ten bohater się jeszcze nie trafił, o którym myślałem, bo no nie jestem pewien, jak on się nazywał i... No, i szczerze, ja nie oczekuję, że go spotkam tutaj na zwykłym, jakby szanujmy się. Czy ja nie trafiłem przypadkiem w nich? Jakby... Halo. Chłodna esencja. Jakieś tam nowe esencje nam dropią, fajnie. Dużo jest naprawdę nowych esencji i tych... Esencji w sensie i tych amuletów właśnie. Ale jakby spoko. Fajnie, że pododawali nowe jakieś takie, zwłaszcza, że te esencje zawsze coś tam nam łączą się z tą mitologią, w jakiej jesteśmy. Na przykład w Egipcie zdobywamy, nie wiem, esencję Udżet Horusa i tak dalej. Zdradę Seta, no klimatycznie do Egiptu. No i w każdym akcie prawda coś innego. Tutaj oczywiście mamy jakieś takie esencje związane z aktem północy, nie wiem, mądrość Wodana. Jakby nie znam się mega bardzo na mitologii, ale jakby uznajmy, że, znaczy uznajmy, jak najbardziej tak już tam się wiąże z tym mitologią tego aktu, więc spoko, wiadomo. Zawsze fajnie. No i skóra dzika, słynna skóra północnego dzika skandynawskiego. Chyba tak, nie wiem, tak nie jestem w Skandynawii jeszcze. To jeszcze jest tego, celtycka kraina, myślę. Tak spokojnie. Choć niedługo będziemy na terenach Danii. Tak myślę. I sobie wypłyniemy z tej Danii to już całkiem Skandynawii, ale zanim my wypłyniemy z tych krain, z kontynentu europejskiego, to minie jeszcze sporo, uwierzcie mi. Także nie ma co tutaj już patrzeć w przyszłość. Bo będziemy jeszcze walczyć z całą sektą Nerthusa, a czym jest sekta Nerthusa, to Nerthusa, chyba tak to się mówi, to my się o tym dowiemy niedługo, myślę w tym odcinku nawet. Więc no spokojnie, wiele przed wami, nami. Oj tak, naprawdę dużo, dużo, dużo.
A potem jak wypłyniemy i tak do Skandynawii, to tam też są ogromne po prostu przestrzenie, więc akt jest duży. No i tutaj już widzimy jakieś, coś tutaj się rysuje na naszych oczach, jakieś takie, można powiedzieć, zabudowy, jakieś takie znaki cywilizacji ludzkiej. No i złodziei mamy już, więc złodzieje są raczej w takich miejscach, gdzie bliżej takich, które można okraść. O, udało mi się wysłowić jakoś. Czyli po prostu wszelkie znaki mówią, że zbliżamy się do Renu. Nie Renu, przepraszam, przeczytałem Ren, Glauberga, naszego trzeciego miasta.
Go away, as you may have seen.
Okej, rejskie wino. Spoko, zajmiemy się tym questem. <clears throat> Nie ma problemu, byczku, nie ma problemu. Coś tam bandyci po prostu ukradli wino, schowali się w jaskini, teraz piją i robią jakieś ekscesy z alkoholem. No, takie klimaty, prawda. Bym powiedział słowiańskie, ale już nie chcę posądzać. <laughs> Dobra. Mamy jaskinię, gdzie nasi złodzieje dosłownie się chowają. Zrobimy tam najazd. Okej, tego się nie spodziewałem. O, sorry.
Victus.
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy skrzynię z reńskim winem. Jo. Jak najbardziej. Akurat dobrze, że aktualne questy jeszcze dobrze pamiętam, jak się wykonywać, bo potem będę musiał przed odcinkiem sprawdzać, jak zrobić tego questa, bo to jakaś masakra jest. Także nie polecam. Ale okej. Dajmy winko, proszę.
My wine, as you may have seen.
Nie ma problemu, byczku, trzymaj się. Dobra. No i przedmieście Glauberga już pełnoprawne, także dzień dobry. Witam cieplutko. Chodźcie, chodźcie, moi mili. Dobra. W ogóle mnie śmieszy fakt, że tutaj biegają złodzieje, a tutaj sobie obok ludzie jeszcze tak stoją i tak sobie chillują. Na sianku sobie gościu stoi, to obok złodziej z toporem biega, jakieś demony jeszcze. Fajnie, fajnie. Jakby normalny widok. Widać tutaj naprawdę ludzie nic sobie z tego nie robią. Fajnie, fajnie. Też bym chciał tak być wychillowany.
Dobra. W ogóle chyba wam mówiłem o tym, że Titan Quest jest o porę roku i ja jestem pewny szczerze, że jesteśmy w tym akcie podczas jesieni, a potem nawet w zimie. Glauberg, witam serdecznie w naszym kolejnym mieście. No i mam tutaj naszą Ylwę,
There you are. I have learned the source of magic does not come directly from the goddess, but from a
czyli questik główny, poprowadzony. O dobra, skończ.
You are standing before. Oh, you are brave. Return when you have accomplished.
Dobra, no to w takim razie dowiedzieliśmy się teraz o mocy Nerthusa, czyli jest to jakaś tam niebezpieczna sekta, która włada naturą i ma jakieś tam potężne artefakty. Ich wyznawcy po prostu panują wokół Glauberga. Więc jeśli go wyleczymy z pomocą, to on nam jakoś tam również pomoże.
Can't you see? I did not think that would be.
Okej, dostałem rejskie wino, tak, od tego gościa też fajnie, fajnie. Nie ma problemu. Tkaczka, to jest quest mega powalany, ale my go zrobimy sobie.
Greetings, traveler. They say.
Jasne, że tak. Celtycki kunszt. Och, ten quest, jak on strasznie mi się kojarzy.
Hey, foreign warrior. I hear you've come to win glory in battle. Good. With these Germains at our borders, there are enough heads for everyone to collect.
Okej. Hopsa, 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 hopsa. No, byłeś fajny chemii, ale dzięki. Jakby sayonara. Co tu mam takiego fajnego? Dalej celtyckie itemki są jednak w sklepach. Okej, to jednak mnie troszkę szokuje. Ale okej. A tarcze? No, szkoda gadać nawet. Nabijany kafary. Dalej nic. Nie wiem, czy też te celtyckie tasaki będą lepsze, naprawdę. On już tak się troszeczkę wyrównuje z tym, co ja mam. Ale dalej to nie to, wiadomo, że tak. Także nie ma tak dobrze. Hehehe.
By Teutates and Cetius!
Okej. Dobra. W takim razie jesteśmy w Glaubergu. Nic nie kupiliśmy, jeśli chodzi o tego. Nowy hełm. Jeszcze sobie tutaj zobaczmy wokół ten Glauberg. Jeszcze mamy quest z synolkiem.
Yes, I have met that.
Quest dosyć bliski do wykonania przy Glaubergu, więc spoko. Choć teraz musimy się wrócić do Koryntu. W tym momencie. Oddać Fedrosowi questa z północnym tym łącznikiem.
I zróbmy celtycki kunszt. Jest to quest nietypowy, ponieważ żeby ten quest wykonać, musimy po prostu kupić jakieś tam specjalne itemki pod to. Więc, a dobra, najpierw w takim razie idziemy oddać Fedrosowi questa. Północny łącznik i tego. Jeszcze do karawany damy, bo wcześniej nie było.
Traveros, Traveros.
Słabszy od mojego. 7, 6. Jojo. That's trochę sad.
The best for our hero.
Niech będzie. Do kolekcji.
Hello! What a great day!
O, dobra. Mogę coś złożyć? <laughs> Okej, akurat Furię Wieków mogę złożyć. Ale nie, nie mogę jej złożyć, bo ona potrzebuje takiej bursztynowej butelki, którą ja mam tutaj, a tych itemków nie mogę użyć, bo to nie są itemki z serii, więc aż tak to nie będziemy sobie tutaj życia ułatwiać. Dobra, celtycki kunszt. Potrzebujemy grecki fiolet, egipskie złoto i azjatycki błękit. Jesteśmy teoretycznie w Grecji teraz, więc
Come, friend, and look at the best goods in the greatest trade city of Greece.
niebieski azjatycki strój. To jest niebieski błękit. Teoretycznie. Błękit nam potrzebny. Zobaczymy. Dobra. W takim razie najpierw kupmy sobie grecką purpurę.
Come back tomorrow.
Teoretycznie purpura najbardziej mi się kojarzy z Gadirem. Bo to jest kolonia fenicka, gdzie było dużo purpury i na samym Gadirze widać purpurę. Ale my pójdziemy do takich Aten. Okej, także jestem po naszych poszukiwaniach i troszeczkę świata zwiedziłem, obejrzałem, byłem w Egipcie, w Grecji, w Chinach, dalej słyszę nawet muzykę z Chin, z wioski Zidan, <laughs> nie pytajcie. Ale mam nadzieję, że mam wszystko, bo mam nawet po kilka prawników i błagam.
R, thank you again.
Dobrze, udało się, co? Okej, czyli wszystko fajnie, dobra. Wzięła takie dla pewności, błękitny, czyli błękitny nie pasuje. Okej. Myślałem, że błękitny, a nie niebieski.
I may not have as much as these pampered in.
Ale dobra, sprzedałem <laughs> od razu nagrodę od niej, bo tak.
Farewell.
I tego jeszcze sobie... A, jest fontanna w Graubergu, także to będzie tyle w tym materiale z ten questa. W następnym odcinku wyruszymy w kierunku sekty Nerthusa i będziemy przemierzać Pojezierza Swebskie. Dużo, naprawdę dużo eksploracji przed nami i będziemy mieli trochę mini-bossów, ponieważ tutaj mamy ze starożytnego gleby, dziczy, jeziora i nieba. I trochę ich będzie i trochę będzie eksploracji na pewno. Także do zobaczenia w kolejnych materiałach z Titan Questa.